Powiat raciborski realizuje projekty scalania gruntów rolniczych. Działania polegające na wydzielaniu nowych działek ewidencyjnych będą prowadzone w kolejnych miejscowościach. Scalanie gruntów, innymi słowy komasacja, to nic innego jak wymiana działek pomiędzy ich właścicielami, która ma na celu przekształcenia rozdrobnionych gruntów rolnych w większe areały. W marcu podpisano umowę na pracę w kolejnych sołectwach. Pierwszym z nich są Samborowice w gminie Pietrowice Wielkie. W ramach zadania zostaną zmodernizowane 4 odcinki dróg transportu rolnego o łącznej długości 1263 metrów bieżących. Na drogach o szerokości 4 metrów zostaną wykonane wzmocnienia podłoża gruntowego i podbudowy z kruszyw. Drogi zyskają nowe nawierzchnie z asfaltu lub kruszyw wraz z powierzchniowym utrwaleniem emulsją asfaltową z grysem. Koszt tego zadania zgodnie z podpisaną umową wynosi 774 900 zł, a termin realizacji to 13 czerwca 2025 roku. Nieco szybciej, bo 8 czerwca zakończą się prace w Roszkowie. Tu zmodernizowanych zostanie 8 odcinków dróg transportu rolnego o łącznej długości 2213 metrów. Na drogach o szerokości 4 metrów zostaną wykonane wzmocnienia podłoża gruntowego i podbudowy z kruszyw. 4 drogi zyskają nowe nawierzchnie z asfaltu. Jedna z kruszyw wraz z powierzchniowym utrwaleniem emulsją asfaltową z grysem, a 3 będą miały nawierzchnię z tłucznia. Koszt tego zadania zgodnie z podpisaną umową wynosi ponad 1 240 000 złotych. Warto pamiętać, że z tego rodzaju działań korzystają nie tylko rolnicy, ale wszyscy mieszkańcy miejscowości objętych scalaniem gruntów, jak choćby rowerzyści, bo nowo powstałe drogi często wykorzystywane są do rekreacyjnych przejażdżek. Ponadto, co istotne dla bezpieczeństwa w czasie nawałnic, przy okazji scalania gruntów modernizowane są także rowy melioracyjne. Przypomnijmy, że scalanie gruntów realizowane jest na terenie powiatu raciborskiego już od kilku lat, a kolejni włodarze gmin zgłaszają potrzebę przeprowadzenia tego rodzaju projektów w ich gminach.